1 marca o godzinie 12 sprzed kościoła Najświętszej Marii Panny wyruszy symboliczny marsz.
Tak, to już druga edycja tego marszu. Marsz będzie poświęcony pamięci postaci rotmistrza Witolda Pileckiego oraz formacji Żołnierzy Niezłomnych. Spotkamy się tutaj przed Kościołem Najświętszej Marii Panny, gdzie wspólnie razem na starcie odśpiewamy hymn Polski, przytoczymy troszeczkę historii, troszeczkę faktów o życiu rotmistrza oraz o działalności Żołnierzy Niezłomnych. Następnie wyruszymy w dół ulicą Zamkową w stronę kościoła Świętego Mateusza, gdzie zakończy się marsz i tam również taki skromny apel poległych, przemówienie. Naszym celem jest w ramach organizatorów, którymi są Społeczna Obrona Cywilna oraz Stowarzyszenie Wataha, wyjście i przybliżenie ludziom postaci historycznych, kultywowanie historii i jakby powrót pamięci o żołnierzach niezłomnych, która została przez długie, długie lata komunistyczne zapomniana. Także serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców naszego powiatu, naszego pięknego miasta do udziału w tej inicjatywie. Inicjatywa jest otwarta. 1 marca, godzina 12, tutaj przy kościele Najświętszej Marii Panny. Serdecznie zapraszam.
To jeszcze dopytam, czy na trasie będą jakieś przystanki, czy po prostu będziecie szli?
Nie, marsz będzie przechodził płynnie, bo nie chcemy tutaj obciążać kierowców, chcemy pokazać się z flagami pięknie w mieście, żeby to miało super dla nas wydźwięk. Zrobimy to w miarę sprawnie, a wszystkie punkty, gdzie będziemy się zatrzymywać, to jest tutaj Najświętszej Marii Panny i tam plac przed kościołem Świętego Mateusza.
Informacje na wydarzeniu, prawda? Na Facebooku można znaleźć.
Tak, dokładnie. Zapraszam wszystkich serdecznie do obserwowania strony Społecznej Obrony Cywilnej. Tam zostało utworzone wydarzenie. Wszystkie informacje na bieżąco są dodawane, jak i kontakt do nas, do organizatorów. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, zapraszam serdecznie. Nie ma problemu, odpowiemy na wszystkie.
I dziękujemy.
Dziękuję ślicznie.
I się przedstawiamy.
Pozdrawiam.